Wyróżnienia Miss. Drogie dziewczynki, proszę również o ustawienie się przed podium w jednym szeregu. Julia Olszańska, La Passione Wrocław. Adela Ptasznik, SS Gracja. Aleksandra Raba, Gracja Ząbkowice Śląskie. Hanna Wysogląd, UKS Energia Imielin. Matylda Bremer, Akademia Talentów. Nicole Bartoszewicz, Akademia Talentów. Zuzia Wiśniewska, Akademia Talentów. Zuzia Rusak, Akademia Talentów. Gabriela Wojtanowicz, SS Gracja. Karina Stolarz, UKS Energia Imielin. Gratulujemy naszym małym miss, które otrzymują korony. Dziękujemy dziewczynkom i prosimy o